Wśród wielu poruszanych w tym tygodniu tematów zatrzymajmy się na chwilę przy rekordowej ugodzie pomiędzy firmą Bayer, właścicielem kontrowersyjnego środka Roundup, a tysiącami osób, które zaskarżyły ją w związku z rakotwórczym działaniem tego produktu. Według umowy spółka, wypłacając pieniądze, nie musi przyznawać się do działania na czyjąkolwiek niekorzyść. Mimo decyzji o wypłacie prawie jedenastu miliardów dolarów i wielu wciąż niezakończonych procesach w tej sprawie, firma zaprzecza, by wspomniany środek chwastobójczy, najpopularniejszy w U S A, wywoływał raka. Więcej w ostatnim Monitorze i na naszej stronie. Konwencje głównych partii politycznych to ważne wydarzenia, podczas których wręczane są oficjalne nominacje kandydatom ubiegającym się o prezydenturę. W tym roku jednak przygotowania w cieniu pandemii. Konwencja demokratów mocno okrojona, bez udziału większości delegatów i jej uroczystego charakteru. Republikanie starają się zachować pierwotny charakter swojej konwencji, ale wzbudza to nieco kontrowersji. Piszemy o trwających przygotowaniach, zmianach, a także historii związanej z tymi wydarzeniami. W ostatnim wydaniu tygodnika nieco informacji związanych z czwartą fazą uruchamiania gospodarki w Illinois. Od piątku, dwudziestego szóstego czerwca. Kolejny etap, więc w skrócie opisujemy, kto może wznowić działalność i na jakich zasadach. Oczywiście wciąż obowiązują ograniczenia, ale wyjście do restauracji, kina czy na siłownię będzie już możliwe. W ostatnim Monitorze wiele interesujących i ważnych dla nas tematów, między innymi o konsekwencjach, często nieprzewidzianych, jakie niesie za sobą wciąż trwająca pandemia. Europa zastanawia się, czy nie ograniczyć możliwości przyjazdu obywateli U S A na ten kontynent. Władze stanów należących do Tri-State wprowadzają nakaz kwarantanny dla przybyszów ze stanów, gdzie szybko rośnie liczba zachorowań, choć jeszcze niedawno było przecież odwrotnie. W sklepach pojawiły się nielegalne podróbki testów, a Stany Zjednoczone w ramach wzmacniania gospodarki ograniczają wydawanie niektórych rodzajów wiz, głównie pracowniczych. Już wkrótce z fabryki w Normal w naszym stanie wyjadą pierwsze Riviany, luksusowe elektryczne pojazdy typu S U V. Przygotowania trwały kilka lat. Pisaliśmy o tym wielokrotnie i wygląda na to, że produkcja wreszcie ruszy. Czemu to ważne? Bo samochody powstawać będą w Illinois, mają zrewolucjonizować rynek i zawsze przyjemnie jest przekazywać dobre wiadomości. Monitor zaprasza na spotkanie z autorami cotygodniowych felietonów czy przewodników, choćby po świecie techniki czy czarnych wzgórzach południowej Dakoty. W tym tygodniu również felieton historyczny Tomasza Leszkowicza. A Anna Czerwińska w przewodniku kulinarnym opowiada pasjonującą historię powstania zupy gazpacho, prezentuje różne jej odmiany i podaje na nią najlepszy przepis oczywiście. Sięgnijcie po Monitor, skorzystajcie z ofert sponsorów, a także olbrzymiego działu skutecznych ogłoszeń drobnych. Zawsze w piątek w punktach kolportażu. Każdego dnia dwadzieścia cztery godziny na dobę na monitor local news kropka com.